Paweł, stój, kurwa!
Ja pierdolę, co to jest?
Nie no, panowie,
Kurwa, co to się dzieje?
Paweł, co ty robisz?
panowie, bez takich, słuchajcie.
Pojebano, ostatni raz, kurwo, to zrobiłeś. Ostatni raz.
Bez takich, bez takich.
Ej, ściągnijcie do nas, ściągnijcie Kasjo.
Bez takich, słuchajcie.
Ej, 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 nie.
To już jest...
Dobra, Kasjo, Kasjo, idź do medyków, idź do medyków.
Tak.
Paweł, Paweł!
Kurwa, co za śmieć
Paweł,
Nie, ale
jebany, niech
co ty?
Paweł,
Paweł,
wypierdala jebany.
słuchajcie,
wszyscy mają walkę!
Chodź, kurwa.
słuchajcie.
Paweł!
Chodź, mogę ci wypierdolić.
Stop, stop, stop. Paweł,
Kasjusz, wyjdź
Co za
Kasjo, ty
do
jebany
zejdź.
lekarzy!
śmieć.
Ale co to kurwa ma
Zejdź.
Co za jebany śmieć miał jakiś przyrząd i mi
być? Co to kurwa ma być?
Michał, siadaj, siadaj, siadaj.
zajebał, kurwa jebana.
Ej, ale
Wyskoczył, wyskoczył, usiądź, Michał,
Przyrządu, kurwa, ze
poczekajcie!
Michał,
Paweł, weź się.
Ej!
wyskoczył.
Jebany ze śmieć, sprzętem tylko mocnych, śmieć.
Nie zdążyli, nie zdążyli go ten zatrzymać.
Ej, ale co to ma być, kurwa?
Czekajcie.
My mamy walki, a oni kurwa w
Panowie, stop! Stop!
Nauczy się.
nas wlatują.
Panowie,
Czekaj.
Co to kurwa w
nie,
Ostatni raz powiedział
ogóle jest?
stop teraz.
takie rzeczy.
Stop teraz, teraz. Panowie, macie w sobotę walkę, jeden z drugim, skupcie się na tym. Paweł, tak, dlatego chcę to powiedzieć.
Mamy w sobotę walkę, jeden mnie uderzył i drugi uderzył.
Macie w sobotę walkę, ale Paweł, Paweł, ale z gołej pięści uderzyłeś Kasjusza w twarz.
Pewnych słów szmata nie będzie używać.
On ma walkę za pięć dni. Musicie brać odpowiedzialność też.
Nie obchodzi mnie to.
Paweł, ty zagrażasz
Paweł,
Niech on, on niech bierze pod,
widowisku robiąc tak.
Paweł, tak, ale to...
niech on bierze słowa, które, które wypowiada.
Dobrze, dobrze, ale, pa, ale Paweł też trzeba uszanować.
Paweł, emocje trzeba trzymać na wodzy.
Macie walki, słuchaj. Ja wiem, że, ja wiem, że ciebie...
Dokładnie, język za zębami, kurwa.
Dobrze, ale Paweł, trzeba uszanować te zdrowie przeciwnika. Oni mają walkę zaraz.
Ty, o jakim my szacunku, kurwa, mówimy, jakie on słowa rzuca.
Uszan...
Weź mi nie pierdol, nie pierdol mi.
Paweł, ale Paweł, ale...
Nie pierdol mi.
Uszkodź... Być może go uszkodziłeś, Paweł.
Nie pierdol mi, kurwa, o szacunku.
Paweł,
Paweł!
Paweł, być może go uszkodziłeś.
Paweł, wyjdź. Proszę, Paweł, musisz wyjść.
Paweł Tyburski musi opuścić w takim razie panel dzisiejszej konferencji.
No nic, ee...
Witamy Tomku we frikach.
Stało. To co, zawalczycie w tych małych, czy nie?
A,
Ja powiem tak, e, nie.